Harley-Davidson C V O Street Glide. Czy nowe modele Harley to naprawdę rewolucja? To, co definiuje pojęcie rewolucji, to oczywiście szczególnie dopracowany silnik Milwaukee osiem, który w dwóch nowych modelach C V O ma pojemność aż stu dwudziestu jeden cali. Zmienne fazy rozrządu V V T to jest absolutna nowość w Harley-Davidson. Ale rzeczą dobrze znaną jest rozbudowany system chłodzenia TripleCooling, który dba o nasz silnik przy wykorzystaniu powietrza, oleju oraz cieczy, która schładza głowice naszych cylindrów. Przyglądając się nowym modelom C V O, trudno nie dostrzec, że zostały one wyposażone w zupełnie nowy system multimediów. Jest to oczywiście Rockford Fosgate, którego głównym elementem jest bardzo duży ekran, na którym możemy jednocześnie podczas jazdy śledzić nawigację i monitorować parametry naszego motocykla. Możemy nawet na bieżąco śledzić pogodę na zaplanowanej trasie. System oferuje dwa głośniki w przedniej owiewce oraz dwa w tylnych kufrach, zapewniając jednocześnie dostęp do wszystkiego, czym kierowca nie powinien się zajmować podczas jazdy. Motocykl zaprojektowany jest z niezwykłą dbałością o szczegóły, ale cóż się dziwić, jest to w końcu C V O, Custom Vehicle Operation, czyli najwyższa półka w ofercie Harley'a, dedykowana do najbardziej wymagających odbiorców. Poziomowi estetyki C V O dorównuje dążenie do innowacyjnej funkcjonalności, czego przykładem może być ta szufladka na telefon. Internet poświęcił wiele uwagi kształtowi nowych kufrów. Wiele osób uważa, że odejście od schodzących nisko przedłużeń jest czymś niesłusznym, ale ich większa pojemność z pewnością zaspokoi wszystkich niezadowolonych ze zmian. Nie uległ zmianie sposób dostępu do naszego ładunku, ale pomiędzy kuframi pojawiły się dwie nowe zintegrowane lampy. Nowy kształt kufrów w przepiękny sposób eksponuje muflery wydechu. Zwróćcie uwagę na kształt dolotu. Okazuje się, że urządzenie zapewniające większą przepustowość powietrza nie musi odstawać od silnika jak rura peryskopu lub jakiś snurkel. To właśnie tutaj mieści się podstawowa rewolucja silnika Milwaukee osiem, a jest to wałek ze zmiennymi fazami rozrządu. Rozszerzenie systemu chłodzenia o czynnik cieczy tylko w nieznacznym stopniu wpłynęło na kształt motocykla. Trochę większą chłodnicę wyposażono w elektryczne wiatraki, a czynnik chłodzący mieści się w tubie estetycznie zamocowanej na przedniej części ramy. Nowym elementem po lewej stronie silnika są cewki, które zostały wyprowadzone w dawne miejsce klaksonu, który z kolei znajduje się teraz tutaj, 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 pod shifterem zmiany biegów. Nareszcie seria Touring doczekała się zawieszenia typu Upside Down, które w połączeniu z radialnymi hamulcami Brembo i pływającymi tarczami hamulcowymi pozwala motocykl prowadzić dynamicznie, bardzo precyzyjnie i efektywnie go zatrzymywać. Ależ piękne są te szprychowe felgi, wyposażone oczywiście w czujniki ciśnienia powietrza w oponach.
Producent pomyślał także o ułatwieniu dostępu do śruby regulującej wstępne napięcie sprężyny tylnego zawieszenia. Teraz nie znajduje się ona schowana za kufrem, tylko jest wysunięta na wierzch. Zupełnie przeprojektowany Batwing, posiadający lampę centralną, podobną jak w poprzedniej generacji, ale o kształcie bardziej kwadratowym. I tylko spójrzcie na te przepięknie zintegrowane kierunkowskazy w formie listw L E D. To jest sztosik. W motocyklu nie brakuje deflektorów wiatru. Mamy tutaj osłony chroniące motocyklistę, możemy je sobie dowolnie ustawiać. Jak również deflektor górny stabilizujący motocykl podczas jazdy przy większych prędkościach. Fabrycznie motocykl wyposażony jest w tak zwane niskie gmole przednie. To te dwie rury przed nogami kierującego. Niestety w ofercie standardowej zabrakło tylnych gmoli chroniących kufry. Kolejną innowację dostrzegłem dopiero gdy zaparkowałem motocykl w garażu. Tylko spójrzcie, panele przycisków przy manetkach są podświetlane. A skoro już jesteśmy u mnie w garażu, to porównajmy, jak wyglądają nowe kierunkowskazy na tle poprzedniej generacji. Jest późny wieczór, mamy do dyspozycji całą Warszawę i czas już zostawić te opowieści na sucho, aby przekonać się, jak nowy Harley-Davidson C V O Street Glide radzi sobie na drodze. Dla osób znających poprzednie generacje Street Glide pozycja na motocyklu nie będzie niczym zaskakującym. Ja jednak mam takie subiektywne odczucie, że siedzę trochę wyżej, a dłonie na kierownicy mam odrobinę niżej. Mimo wszystko swoją pozycję nazwałbym bardzo wygodną, a nawet zrelaksowaną. Motocykl prowadzi się bardzo pewnie, przewidywalnie i spójrzcie tylko, nawet w gęstym ruchu można przeciskać się bardzo skutecznie i bezpiecznie, nie przejmując się w ogóle jego masą czy rozmiarami. A wracając do masy, ten motocykl jest tylko o niecałe dwadzieścia kilo lżejszy od swojego poprzednika. Jednak te dwadzieścia kilogramów robi różnicę. Kultura pracy silnika przenosi motocykl w zupełnie inny obszar jakości jazdy, nieznany dotychczas w Harley-Davidson. Nadal możemy czerpać pełną przyjemność z jazdy z silnikiem V dwa o dużej pojemności i dużym skoku tłoka, ale zmienne fazy rozrządu i zwiększona do stu dwudziestu jeden cali pojemność wpłynęły dodatnio na elastyczność i na dynamikę pracy silnika. Tym motocyklem można ruszać bardzo agresywnie i jeździć bardzo, bardzo szybko i uwierzcie mi, chce się to robić cały czas. Nowe przednie zawieszenie typu upside down ma zwiększony w stosunku do poprzednika skok zawieszenia. W połączeniu z niższą masą, większym prześwitem i większym kątem złożenia uzyskujemy dużo więcej frajdy w jeździe po zakrętach. W nocy motocykl prezentuje się niezwykle atrakcyjnie, przykuwa uwagę i jest obiektem zdjęć. Od razu widać, że pod klasycznym kształtem Touringa kryje się naprawdę nowoczesny sprzęt.
Nowe C V O prowadzi się również bardzo pewnie podczas powolnej jazdy parkingowej. Motocykl nie wykazuje tendencji do myszkowania i bardzo stabilnie utrzymuje kierunek podczas jazdy po łuku. Dodatkowo jazda powolna nie wymaga częstego operowania sprzęgłem. Zawieszenie doskonale radzi sobie z wertepami, krawężnikami i spowalniaczami parkingowymi. Nie miałem okazji przetestować go poza drogami utwardzonymi, ale przekonany jestem, że tak jak poprzednie generacje poradzi sobie na ostatniej mili z lekkim szutrem lub dojazdem do celu po łące. Zanim odpowiem na zadane na początku filmu pytanie, zapraszam na sesję fotograficzną w industrialnym wnętrzu i klimatycznym oświetleniu. Każdy, kto nie miał jeszcze szansy zobaczyć nowego C V O na żywo, będzie miał okazję wyrobić sobie zdanie na temat jego kształtu i wprowadzonych zmian. No i cóż, czas pochylić się nad zadanym pytaniem, czy nowy Harley to naprawdę rewolucja? Dla wielu osób z pewnością tak. Dla mnie, dla motocyklisty związanego emocjonalnie z marką i od lat jeżdżącego Harley'em, jest to raczej naturalny rozwój. Nie są to zmiany wprowadzane pod wpływem mody, gwałtownie lub w celu zdobycia jakiegoś dodatkowego segmentu rynku. Jest to raczej ewolucja realizowana w sposób stopniowy, rozważny, dostojny, tak jak przystało marce premium. Ale najlepiej przekonać się o tym osobiście, do czego Was wszystkich gorąco zachęcam. Jeżeli podobał Ci się ten film, to daj łapkę w górę, subskrybuj nasz kanał i oglądaj kolejne materiały. Jesień już w pełni, więc uważajcie na siebie na drogach, trzymajcie się zdrowo i jak zawsze lewa w górę. Pozdrawiam, TomSAXON.